A to idziemy na to błogosławieństwo do domu?
A na cóż się tam pchać?
Dobra, to się tu poczeka, też racja. A one nie chcieli żadnych kwiatów, żadnej alkoholu, tylko jakie maskotki? Na co to im?
Ponoć do domu dziecka mają oddać.
Dziecka. A ja myślę, że dzieciak w drodze i temu zabawki już kompletują. Wspomnij ta moje słowa. A ty, a że siostry na świadkowo nie wzięła, no? Ja żem Waldka pytał, mówię, co one pokłócone? No to się zawsze było, że brat brata, siostra siostra. On mówi, że se tak wzięła. Ja mówię, dobra, mówię, Waldi, nie moje małpy, nie mój cyrk. Mówię, ale ludzie gadają, ludzie mnie pytają. No. A wy nie wieta czemu? I ja dziś rano, żebym jeszcze z Passatem był u mechanika. No, już że myślał, że na piechotę będziemy szli.
Tu było dzwonić, byście sami pojechali.
Nie, no to ze Zbyszkami by się przyjechało. No, jakby się człowiek poradził, ale dzięki. Oj, to powiem wam te wesela, to organizowania, roboty, a to jeden dzień, chwila, moment, zaraz posprzątać po tym. Ech, że im się chce. Ale tak teraz między Bogiem a prawdą myślę, że Waldek mógł dach zrobić. Mógł. Bo słuchaj, no, kostkę kładł to i mógł dach zrobić.
Kamerzyście ponoć powiedział, żeby dachu nie kamerował.
Co ty mówisz, że kamerzysta ma tam nie kamerować? No nieźle. <laughs> O, Waldkowa jak się wystroiła, ale przejęte, widać, że przejęte. A to pierwsza córka, no to prowadzi. A Waldek jak się stresował, że do ołtarzu będzie córę prowadził. O Jezu, on to mi mówił, że musi sobie coś chlapnąć, bo on tam nie dolizie. A ja mówię, to chłopie, to prosto, bierzesz się pod rękę i idziesz. No. Co to za filozofia? Mówi, nie, to stres, to stres. Gówno nie stres.